Cześć, witajcie, tutaj stary gracz World of Warships Tier czwarty i okręt premium Yubari, japoński krążownik. Zobaczcie, czy warto w niego zainwestować. No to do boju, zobaczmy, jak się ten premium sprawuje w grze. Dwa razy po dwie sto czterdzieści, tyle jeśli chodzi o baterie główne, dość szybko strzelne i dwa razy potężne sześćset dziesięć, dwa razy po dwie sześćset dziesięć, czyli torpedy. Jest z czego huknąć. Niestety zasięg tylko sześć kilometrów, więc musimy być bardzo, bardzo blisko przeciwnika. Nie jest to łatwe. Sam okręt w sklepiku pod nazwą Czyściciel Nieba. Z góry wam mówię, że hasło mocno, mocno przesadzone. To nie jest tak, że cokolwiek przeleci nad waszą głową, to spada do wody. Oczywiście widać jakiś tam wzmożony ogień przeciwlotniczy prowadzony z tego okrętu, ale bez przesady. Nie jest to coś, co by zwróciło czyjąś uwagę, przynajmniej nie moją. Nie wygląda to, o rety, o kurczę, ale on tam tłucze, ależ tam on ich ściąga z góry na dół. Nie ma czegoś takiego, to, to pancernik na tirze piątym czy, czy szóstym na pewno robi to lepiej. I nikt o nim nie mówi czyściciel nieba. Może ze wszystkich krążowników, które są dostępne na czwartym tirze, ten sobie radzi z tym najlepiej. No ale nie wiem, czy to w związku z tym od razu go kwalifikuje do takiego hasła. Spróbujmy zatopić Yubari przeciwnika. Jest cytadela. I jest druga.
Enemy cruiser sunk.
Zaraz będziemy mieli okazję zobaczyć ten super wydajny ogień przeciwlotniczy. No, jak na razie poza zasięgiem trzy i pół kilometra. Tak. dwa przecinek osiem. O, już coś strzelił, ale nic nie spadło. Uuu, ale tłucze. Ulala! Półtora kilometra, no posypały się pociski, posypały się samoloty. Czyściciel nieba w akcji coś strącił. To by było tyle, <clears throat> jeśli chodzi o ten temat. Nie wracajmy do niego. No i będziemy mieli okazję? Nie będziemy mieli okazji. Już się ucieszyłem, że hukniemy w Omahę z torpedy, bo tak blisko podeszła.
A to nie w Omahę hukniemy. A w tego to tutaj niszczyciela. Zobaczymy, czy się wywinie. Nie ma wywijania się.
We've sunk an enemy destroyer.
Niestety wpadłem na miogi. Trzeba się zawijać. Bo mi się skończyły torpedy na najbliższe. Czyżby on jeszcze wleciał w te torpedy, to by było coś pięknego. Miogi trafiony sześćset dziesiątką, zjechany do połowy. Pięknie to wyszło. Nie w niego strzelałem, ale się sam władował. Jeszcze ktoś dostał. Langley! Langley trafiony sześćset dziesiątką. Pięknie, również do połowy. Niestety teraz ja. Przyszła kolej na mnie wreszcie, żebym ja oberwał.
Hull breach. We're taking on water quickly.
Och, byłoby pięknie móc teraz szybko jeszcze przeładować, ale tyle czasu. Zablokowali się, mógłbym ich tutaj znokautować tymi sześćset dziesiątkami. To by było coś wspaniałego. Specjalnie zwalniam trochę. Zobaczcie. Nie ma zmiłuj. Idą na dno, przynajmniej jeden z nich. Jest trafienie. Pięknie. Nie moje, co prawda. Chyba zatopienie, ale było trafienie. Przeciwnik zmasakrowany jak na razie. Nie jest to zasługa tego premium chyba, ale to nie jest mój pierwszy mecz nim. Poprzednie może nie były aż tak udane. Sam krążownik dość kruchy, jak to krążowniki. Jest cytadela za sześć tysięcy i ktoś go dobił. Zniszczony Yubari przeciwnika. Tutaj muszę uważać, idą torpedy. Moje już załadowane, teraz tylko podejść na, na odpowiednią odległość. Ale tutaj Clemson chyba będzie to przejmował. Jest cytadela w Langleya. Nie najgorsze te sto czterdzieści, nie najgorsze. Szkoda, że tylko dwie, ale nie jest źle, słuchajcie. Puścił mu trzy sztuki, nie wiem, czy jest sens dobijać, ale jest okazja, więc... No, tylko żeby nie wpłynął w moje. No uważaj, kolego, uważaj.
Nie było sensu. Mam nadzieję, że nie trafię tego Clemsona. Mam nadzieję, że się zorientował, że ja też strzelałem. Rety! Uważaj tam, chłopie. Wywinął się, dobrze jest. Moja wina trochę. Nie wiem, co mi przyszło do głowy, że jeszcze coś zostanie z tego Langley po ataku niszczyciela. A tutaj Saint Louis idzie prosto na nas. Czyli mieliśmy dobrze wykorzystanego Yubari, poszły torpedy, poszły dobre trafienia, pięć strzałów w cytadelę, co mogliśmy zrobić, tośmy zrobili. Nie najgorzej rozegrany mecz w naszym wykonaniu. A tutaj jeszcze, proszę, tysiąc trzysta. I koniec, przeciwnik yy, zdziesiątkowany. dwa tysiące trzysta dziewiętnaście, sto dziewięćdziesiąt tysięcy kredytów. Prosto dla mnie. Dziękuję bardzo. I proszę, pierwszy, dwa tysiące trzysta dziewiętnaście. Ładny meczyk, to nie jest z bonusikiem? Hmm? Bardzo ładnie. Przyjemny yy, w grze. No, jak na tirze czwartym, słuchajcie, to masakra. osiemdziesiąt sześć tysięcy damage'u. Yy, w tym sześć trafień torpedami, po dziewięć tysięcy gdzieś średnio wychodzi na sztukę, czyli potężne trafienia i trzydzieści jeden tysięcy z przeciwpancernej e, trafionych przeciwników. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu, siedmiu, ośmiu, czyli trzy czwarte drużyny. Nie najgorzej, fajnie było, e, dobry meczyk. No dobra, to tyle. Nie najgorszy, nie najgorszy mm, premium na tirze czwartym. Bardzo przyjemna gra.